Obciąć dziewczynie różowe końcówki. Oczywiście tutaj była mowa o...
Robię filmiki na TikToka. Nie wiem, czy wiedziałeś, jak biegam i szukam rzeczy.
Widziałem.
I stary, mam pytanie, co mam znaleźć podczas następnego biegu? To jest pytanie ode mnie.
Znajdź na jakimś budynku w Warszawie cytat z mojego jakiegoś filmu.
Cytat z twojego filmu? Na przykład?
To nie musi być na przykład jakieś, powiedzmy, jedno zdanie, które powiedziałem. Gdzieś napisane w Warszawie. Nie będę ci podpowiadał, są takie miejsca, gdzie można je zobaczyć u mnie, ale można też znaleźć na przykład na różnych budynkach, bo czasem mówię o pewnych prawnych zasadach.
Dobra, okej. Fajnie. Dobra, to dzięki w takim razie.
Dzięki, stary, i trzymam kciuki, żeby się rozwijał kanał.
Dzięki, cześć. Mamy challenge, także trzeba go teraz wykonać. Rozumiem raczej, że tutaj chodziło o takie ogólne cytaty o prawie, prawdopodobnie w łacinie. Dobra, dostałem side questa, także trzeba go dzisiaj wykonać. No i szukamy.
I pierwszym miejscem, które wpadło mi do głowy prawie natychmiastowo, to był Wydział Prawa i Administracji Uniwersytetu Warszawskiego, więc tam pobiegłem. Po drodze oczywiście minąłem dużo różnych tabliczek, przy której każdej się zatrzymywałem, żeby zobaczyć, co tam jest napisane, bo nigdy nie zwracałem na to uwagi, ale nie były to żadne prawnicze żargony ani różne powiedzenia, tylko po prostu tabliczki upamiętniające różnych ludzi lub wydarzenia. A później pobiegłem już prosto pod uniwersytet i zadziwiło mnie to, że tam nie było żadnej takiej tabliczki z jakimkolwiek tak naprawdę napisem. Chyba że po prostu ich nie zauważyłem. I przypomniało mi się coś, ale nie mam pojęcia, czy to dalej istnieje, ale Marcin wrzucał kiedyś swoje TikToki na takie ekrany i wydaje mi się, że one już nie działają, ale nie jestem pewien. W każdym razie zmierzam teraz w stronę Starego Miasta, po drodze omijając goryla, który próbował nastraszyć dzieci, a kawałek dalej misia, który próbował wszystkich przytulić. Niesamowita jest Warszawa, przyrzekam. Kawałek dalej trafiłem na rynek, na którym też nic za bardzo nie było, tylko jakaś jedna tabliczka, która też nie była związana w ogóle z prawem. Więc pobiegłem dalej. I koniec końców trafiłem na bardzo duży budynek, który dookoła otaczały kolumny, na których były napisane różne właśnie cytaty w łacinie. I to jest właśnie budynek Sądu Najwyższego w Warszawie, który na swoich kolumnach ma napisane różne paremie prawne w łacinie, jak i w polskim języku.
O my god. Jest tutaj generalnie dużo, dużo cytatów.
I tego jest naprawdę dużo, bo cały ten budynek dookoła jest otoczony tym wszystkim, więc challenge wykonany.
No i dobra, sidequest zrobiony, bo na 100% wiem, że Marcin używał jednego z tych cytatów w filmie, tylko teraz nie znajdę którego. Także to jest zadanie dla Was, widzowie. Pozdrawiam.
A link do tych wszystkich cytatów zostawiam Wam w opisie.